Siemanko ziomeczki, ja jestem Milady i dzisiaj będziemy sobie grać w Spec Ops The Line! Drugi odcinek. Pierwszy był bez głosu, to niech mi się gra tutaj załaduje bardzo pięknie. O. O.
Where's the soldier?
Yy, nagrałem pierwszy odcinek. Yy, tam było bez głosu.
Mm.
No. Przewinę, przewinę, bo nie lubię tych filmów, nie wiem, tak.
Mm.
Ale jak jest chyba, jak jest szary ekran, to to, to, to znaczy, że chyba się umiera? Bo możecie napisać w komentarzach, bo ja nie ogarniam. Klaudiusz, zamknij.
Tak, chyba kooperacja.
Klaudiusz nie gra ze mną, tylko gada mi przez Skype'a. Chciałam, żeby się rozłączył, a powiedział, nie, nie zostawiaj mnie. Bo on beze mnie nie wytrzyma pięciu minut. Ej, tutaj się zmienia tryb serii, wow! Jezu Chryste! What the fuck?
<laughs>
Wow. What the fuck, granaty! Mamo!
O nie.
Dobra, dobra.
Lagi? Chłopie, to ja lagów nie mam w ogóle.
Ej, lubię. Ma jakieś lubię. To nie jest multiplayer.
A, a spróbuj kliknąć ym, G albo N.
What the fuck? Ej, ale możecie napisać też w komentarzach, którym to rzuca te granaty. Lewy chy. No nie, co ja robię?
A spróbuj kliknąć ym, G albo N.
No kurde, dedam. Umarłem.
You hear that?
Sorry.
Someone's coming. Quick, hide. Dropping C four? What were you thinking? They were We didn't have
Aha. Już te filmy będę wrzucał tak je, co jeden, dwa dni się tak postaram, ale kiedy to
Uuu. N chłopie.
jeden, dwa dni się postaram to jeden. Dobra.
Co?
Chowaj się.
Jaki demo?
No.
Fajna jest ta gra. No, ja, ty mówisz, że jest demo podobno.
Ja myślałem, że demo, demo. Takie demo jak...
Mówisz, że jest demo, nie?
Potrzebuję... Nie! Ja chłopie tutaj nie potrzebuję...
No demo tej gry.
Wow, mój serwer!
Ale uważam na to.
Dobra, biorę scout'a. <gasps> Czołgista to jest! No ja nie wierzę! Tyle lat szukałem czołgisty, no i piawa. Co to jest?
Czy ty się wymieniasz z tym gościem?
No serwer.
No myślę, że tutaj będzie ta gra na
No ale na drugim koncie. Ale zrobiłaś, ile ja nie... Ile ja czasu nie... No chłopie, ten serwer jest najlepszy.
A czołgista nie?
To jest najlepszy. Ja, jak to zmienili?
Inertiana podobno.
Tylko rok nie grałem. Ja cię.
A fajne są czołgisty?
Fuck. Serio, to jest czołgist.
A co tam się niby robi?
Mój pierwszy serwer, na którym zacząłem umrę. <laughs> Czekaj, ja sobie wezmę tego.
No jest, teraz. Wow, M P dziewięć!
Czołgista, no scout mi się najlepiej.
A jakie mam sobie T M P K?
Albo nie, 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 albo... Czekaj, chłopie, ja tutaj się z tymi portalami pogubiłem.
Jezu! Jezu! Aha, oni tutaj są, okej.
Czekaj, I P tego serwera.
To ten to jest fajny tylko jakiś...
Mm, fuck.
Ym, a nie no, jest to jest takie fajne.
O fuck. Czekaj.
Mamy.
Dodaj do ulubionych jest. I? Jej! Mam. No chłopie, czołgistę mam. Chłopie, tyle lat czekania. Znaczy dwa lata. No. I w końcu jestem na czołgiście. Nie, nie chcę trenera.
A jakie masz czołgisty?
No chłopie, czołgisty to jest mój, mój najlepszy serwer, ale jakiś, jakiś idiota mi dał perbana.
Czy hop, jaki hop?
Bo za, że, że bez tego, bez stręży byłem na tym, na kurde.
Pokażę się?
Kuriozum.
Pokażę się to.
Chłopie, no normalnie.
A za co?
No, pokażę ci na tym moim y, kalu, A K Pro, K, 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 Nie, ej, ej, nie będę się reklamował, bo nie będę zapraszać.
Wręcz co to jest?
Wytnij to.
To jest taka broń Kuriozum?
Masz to wyciąć, mi się. Pobiją cię moi ochroniarze. E, e! Żołnierze.
Dlaczego serio?
No, zabiłem go, a on mnie, no świetnie.
Nie. No fajnie nie ma naboi.
Teraz na drugim koncie będę maniaczył teraz w to.
To nie ma to to nie.
Jak to zmienili? Jo.
No Jezu, nie ma naboi. Nigdy. Czekajcie.
Ka o! Akurat sobie osiągę zrobię na moim drugim koncie.
Fajnie mam tu
Muszę dwadzieścia pięć skrzynek dostarczyć, a tutaj się łatwo dostarczy.
żyć albo nie wiem,
No łatwo, ma...
Tutaj ja na Słuchaj.
No tak. Pokażę ci, jak będziemy grać, tylko że ja mam porbana szkoda. Chyba że to nie ten serwer. Czekaj, ja sobie jego I P spiszę. Może będę mógł grać na tamtym koncie też. To by było zarąbiaszczo. Bo ten... Dobra. E! Ja sobie gry muszę. Opcje. Ok.
Ale serio, oni dużo mają. A zaraz jest jakiś tak?
O, teraz nic nie słyszę. Oskar?
Ej, ile ich tutaj jest?
Będzie sławny.
Chowaj się.
<laughs> Dobra, ile jeszcze tych materiałów muszę przynieść? Co osiągam?
Jak słyszycie mojego brata,
Ja jeszcze chłopie dziesięć materiałów. Licz ze mną. Raz.
ten, ten nie powiem co. To jest.
Nie, dwa.
No fajnie umarłem.
Trzy. Oliwier. Cztery.
A ty dzisiaj nie idziesz na trening, Helu?
Pięć. E, Oskar. Bo cię słabo słyszę.
Dobra, umarł.
Dobra, jeszcze, jeszcze cztery razy. No ale tu się nudzi. Co ja wolę.
Co?
Jak dużo jest niebieskich, a jak mało czerwonych.
Dobra, ostatni raz.
Dobra, e. Osiąga? Już było? Czekaj, osiąga chyba już była. O, osiągam! <laughs> Akurat pod koniec odcinka.
No nie, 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 zapomniałem. Dobra, ja tego nie przejdę. Mm. To zakończymy dzisiaj ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie więcej. To lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie więcej. Trzymajcie się, cześć.
Where's the soldier? The one we took from the plane.